Cześć, siemano, witam serdecznie, admirał Minecrafta Squido z tej strony. Zapraszam na oglądanie tego filmu, bo będzie dzisiaj naprawdę grubo, naprawdę porządnie i powiem wam szczerze o tym, jak uratujemy ten kanał. 2 tygodnie temu miałem ogromny taki dramat, załamanie, że kanał ma bardzo złe statystyki, ale teraz są już gotowe rozwiązania na to, co my będziemy robić, co ja będę robił i co wy, widzowie, będziecie robić. Zostańcie do końca, ponieważ mam dla was świetne nagrody za wasze akcje, za wasze działania, za wasze zaangażowanie i za wasze poświęcenie, bo wszystkim widzom naprawdę się to należy. Proszę was jednak o zapoznanie się na początek z tym, co się aktualnie dzieje, skąd w ogóle taka akcja, co mnie do tego skłoniło. I jakiś czas temu nagrywałem różne filmy, ja tam regularnie staram się dzielić z wami statystykami. Na przykład był taki film przez wakacje, seria Wakacje z Minecraft i tam mówiłem na temat statystyk, ile osób, subskrybentów ogląda, ilu ma dzwoneczek i tak dalej, i tak dalej, więc jeżeli jesteś tego ciekaw, to sobie zobacz. 2 tygodnie temu nagrałem taki film, że statystyki na tym kanale to się zmniejszyły w ciągu 2 miesięcy, czy tam 3, bardzo, bardzo, bardzo ogromnie. I powiem wam, że pomimo tego, że jest wrzesień i niby mamy powrót roku szkolnego i ja nagrywam serię od początku września, Dziennik z Minecraft, to te statystyki nadal spadają w dół z miesiąca na miesiąc. Dlatego jest taka gruba akcja, aby ten kanał uratować i ja wiem, że ten film będzie bardzo mocno oglądany, ponieważ poprzedni film, jaki zrobiłem, też był bardzo mocno oglądany. Tutaj wam pokażę statystyki, jak to mnie przeraziło, dlaczego vlog jest tak mocno oglądany, a takie fajne odcinki z dziennika z Minecraft nie są tak mocno oglądane. Widzicie w tej chwili screenshoty, na pewno nie zapomnę ich wstawić. I słuchajcie, Podzielę ten odcinek, ten film na takie dwa działy. Pierwsze to jest to, co ja zrobię, żeby uratować ten kanał. Drugie to jest to, co wy, widzowie, zrobicie, żeby uratować ten kanał. I to jest moim zdaniem najważniejsze. <clears throat> Wybaczcie. Bo wielu z was pisze: Squido, zacznij robić nowe serie, zrób serię taką, taką i taką. Wtedy będziesz miał dużo widzów. Tylko że problem jest taki, że ja robię serię taką, taką, nie robię takiej i takiej, no bo już nie mam na to czasu. Natomiast zapowiadam, co robię, co zrobię. Dziennik z Minecraft, sezon trzeci. Nadal jest codziennie, od poniedziałku do piątku, czyli chyba nie codziennie, ale od poniedziałku do piątku macie dziennik z Minecraft, czyli 5 razy w tygodniu, zawsze po południu jest dziennik z Minecraft i tak on zostanie, tak będzie. Ile on będzie trwał? Ja myślę, że on będzie trwał długo, bo ja miałem początkowo tych swoich planów trochę, które chciałem tam zrealizować w sezonie trzecim, tak żebym miał wszystko, czego chciałem w Minecrafcie. To jest takie moje totalne spełnienie, ten świat. I okazało się, że jednak Minecraft 1.14 przyniósł kilka ciekawych rzeczy, nad którymi spędzimy pewnie trochę czasu, więc ostatecznie ten sezon trzeci może potrwać trochę dłużej niż planowałem. I to jest chyba dobra wiadomość dla Was. Dobrą wiadomością dla Was jest to, że będzie kontynuowana seria Minecrafta Tekkit przez weekendy. Także tutaj mam nadzieję, że będziecie szczęśliwi, bo wielu jest fanów Tekkita wśród widzów i ja to szanuję, bo również uwielbiam tego Tekkita. To jest naprawdę świetna paczka modów, bo macie coś z fizyki, coś z matematyki, coś dla miłośników majsterkowania, coś dla miłośników różnych maszyn, samochodów. Dobra, samochodów to może przesadziłem, ale wielu rozwiązań technicznych. I to jest naprawdę fajne. Wielu osobom się to spodoba i mi się to też podoba i będziemy to kontynuować, tą zabawę. Będziemy również robić dalej, dalej mówię, bo w tej chwili, gdy ja to nagrywam, to już opublikowałem Minecraft początki, czyli jak grać w Minecrafta, jak rozpocząć przygodę z Minecraftem, absolutne podstawy. Zamierzam w tej serii przedstawić w kilku odcinkach, które będą trwały godzinę, maksymalnie dwie. Wszystkie podstawowe rzeczy, jakie wiem o Minecrafcie, bo jeżeli macie kolegę, koleżankę i chcecie z nimi grać w Minecrafta, ale nie chcecie im wszystkiego tłumaczyć od podstaw, to ta seria jest zdecydowanie najlepsza, bo będę tam tłumaczył, jak widzicie, zwięźle. Pierwszy film trwał 13 minut, a wszystko już pokazałem, co można zrobić w pierwszym dniu, więc jest to naprawdę sztos. O ile poradniki za moich czasów na pierwszy dzień to było zrób sobie drewniany kilof i wykop dziurę w ziemi, o tyle teraz to ten poradnik naprawdę wyszedł miodzio i będziemy to rozwijać. I ja to właśnie zrobię. Do końca roku będzie komplet tych odcinków, to wam mogę obiecać. Co jeszcze mogę obiecać, to jest to, że będzie seria z różnymi youtuberami. Ale uwaga, to nie będzie seria taka, którą starałem się zrobić 2 lata temu, gdzie napisałem do najsławniejszych youtuberów, wysłałem maili 73 razy. 3 razy wysłałem te 70 maili, czyli 210 e-maili wysłałem do najsławniejszych youtuberów. Wyobraźcie to sobie, ile to jest klikania i klikania, kopiowania, przepisywania tych maili. Wchodziłem na kanał każdego z nich, brałem kontakt, wysyłałem do nich wiadomość mailową i wiecie, ile dostałem zwrotek? Tyle, ile było odcinków z tej serii. 4. Gdzie tam dwóch to byli moi znajomi, z którymi nagrywałem już wcześniej. Lotta, Guti 6543, który już chyba nawet nie nagrywa na YouTube'a. Widzicie. Ja dalej nagrywam. Kto tam jeszcze był? Automat i... O Boże, zapomniałem. To jest taki youtuber, który ma więcej subów ode mnie, ale też jest moim widzem, jest moim fanem, za co go szanuję. Czasami przychodzi do mnie na live'y. Wypadło mi teraz z...
Safecraft, Safe Mod, Boże, Safe Mod. Przypomniało się właśnie, jaki on ma nick. Dlatego bardzo serdecznie pozdrawiam. No i widzicie, było tam te kilka odcinków. Dostałem też jedną wiadomość od bardzo miłej youtuberki. W sumie odpisała mi dwa razy to samo, że niestety no, nie może, bo ma mało czasu. Cóż, przykro, szkoda. No a reszta, nie wiem, olała to totalnie, nikt nie chciał nagrywać, nawet mniejsi youtuberzy, bo przecież tam w tych top 70 to ja tam miałem, no nie wiem, 30 miejsce. No i nawet mniejsi youtuberzy jakoś nie odpisywali. Miejmy nadzieję, że teraz będzie inaczej, bo teraz mam zupełnie inną strategię. Teraz będziemy zaczynać od tych mniej sławnych youtuberów i będziemy im proponować nagranie wspólnych serii i dlatego powinni być tym zainteresowani, bo mogą dzięki temu zyskać, gdy taki duży youtuber jak ja nagra z nimi serię. Zobaczymy, jak to będzie, czy będą chcieli, czy nie będą chcieli. To jest pomysł jednego z moich widzów, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Bardzo dziękuję za ten pomysł i będę go realizować. I to jest to, co mam w planach na ten rok do realizacji. I chciałbym, aby to się udało zrobić. I to ja na pewno zrobię ze swojej strony. Natomiast teraz wy, widzowie, bo wy, widzowie, jesteście tym, co realnie wpływa na zasięgi tego kanału. Nikt, ja, no nie mogę tego zrobić. Piszecie mi często, żebym nagrał takie serie, że dzięki temu zdobędę sławę, popularność. No i nagrałem jedną serię, nagrałem drugą serię, ale nie nagram trzeciej, czwartej, piątej, szóstej, no bo nie mam na to czasu. I się po prostu nie da. Już mam ramówkę przez dziennik z Minecraft bardzo, bardzo zatłoczoną, ale dziennik z Minecraft uważam, że jest wyjątkowy, jest ważny, jest warty tego, żeby go nagrywać. I dlatego będzie nagrywany, tak jak Tekkit będzie nagrywany, tak jak te serie, o których mówiłem, będą nagrywane. Natomiast to nie działa tak, że ty, Squido, zrobisz serię i będziesz przez serię popularny. Popularność kanału wytłumaczę wam, bo to nie dotarło do widzów ostatni raz, jak to mówiłem. Popularność kanału jest przez to, że po pierwsze Jest czas oglądania. On jest najważniejszy teraz. Czas oglądania, czyli ktoś wejdzie na twój film i go obejrzy. To jest czas oglądania. Czas oglądania to nie jest coś takiego, że ktoś wejdzie na twój film i napisze komentarz, zostawi łapkę w górę i wyjdzie. Nie. Czas oglądania to jest to, co się liczy dla kanału najbardziej. Później mamy komentarze. Ok? Komentarze też jest to coś ważnego. Bo jak piszesz komentarz, to wiadomo, że ten film ma taką dyskusję. Łapki w górę, moim zdaniem, kompletnie są nieważne. No ja mówię, żeby zostawiać te łapki w górę, no bo dzięki temu wiem, że jest jakiś, wiecie, like, że lubisz to, co ja robię, nie? To jest tylko dla mnie taka informacja, bo ja myślę, że już te łapki w górę nic nie dają na YouTubie. Takie jest moje zdanie, że najważniejszy jest czas oglądania, to jest zdanie samych twórców YouTube'a, bo oni wprowadzili teraz taki algorytm, który sortuje filmy po tym czasie oglądania i po tym, jakie to ma zaangażowanie. I teraz tak, co chcę wam powiedzieć. No, jeżeli jest czas oglądania duży na kanale, to jego filmy, znaczy nie na kanale, a ogólnie na filmie danym, no to ten film leci w górę. No a jak film leci w górę, no to również inne filmy polecą w górę i cały kanał poleci w górę. Dlatego ważne jest to, abyście po pierwsze oglądali te wszystkie filmy, ale też uwaga, bo ogłaszam taki konkurs ciekawy i ten konkurs polega na tym, aby albo wejść na mój kanał i tam na zakładkę playlisty. Jest tam bardzo dużo playlist, które są warte oglądania, które może w niektórych nie widzieliście serii, dlatego warto jest je sobie obejrzeć. A może niektóre przypomnieć. Wiecie, teraz sezon trzeci, może tak sezon drugi obejrzeć, jeżeli ktoś nie widział tego sezonu drugiego, to zapraszam. I co chcę wam powiedzieć, to jest właśnie to, Że za oglądanie tych wszystkich playlist, ale też nowych filmów, starych filmów, nowych filmów, za oglądanie wszystkich moich filmów będą nagrody dla Was, dla najwytrwalszych, dla tych, którzy zrobią najwięcej, ale też dla tych, którzy może niekoniecznie zrobią najwięcej, ale którzy po prostu będą, bo też nie chcę robić coś takiego, że się zaangażujesz w obronę kanału, a i nic z tego nie będziesz miał, więc nagrody będą dla wszystkich, ale też nie wszyscy będą mogli je dostać, więc tutaj musisz wykazać się jednak takim zaangażowaniem z twojej strony. Im więcej filmów obejrzysz, tym większą masz szansę na to, że uda ci się zdobyć taką nagrodę. I jak ja będę te nagrody rozdzielał? No będzie ich proporcjonalnie do zaangażowania. Jeżeli zobaczę, że małe jest zaangażowanie w tą akcję, to nagród będzie mało. Jeżeli zauważę, że jest duże zaangażowanie w tą akcję, że dużo osób pisze dużo komentarzy, bo zaraz do tego przejdziemy, to będzie dużo właśnie takich nagród, a być może pomyślę nawet nad jakimiś lepszymi. I słuchajcie, bo wtedy kanał się rozwinie. Bo wtedy właśnie kanał się naprawdę rozwinie. To nie jest tak, że ja sobie zrobię jakąś serię i się kanał rozwinie, ale przez zaangażowanie widzów się kanał rozwija. Myślę, że o tym nie muszę dużo mówić. Więc oglądasz sobie jakąś serię, to napisz w komentarzu, uwaga, co napisać? Oryginalny komentarz, ok? Oryginalny komentarz. Jak zrobić taki oryginalny komentarz? Jeżeli nie masz pomysłu, to wystarczy, że zacytujesz jakieś zdanie z konkretnego odcinka. Dlaczego ten komentarz musi być oryginalny? Dlatego, żeby nie był to spam, bo YouTube bardzo nie lubi spamu, więc jak masz spamować, jak masz klikać łapki w górę pod każdym filmem i go nie oglądać i wklejać komentarz, to komentarz kopiuj wklej, to czegoś takiego nie rób, bo to nic nie daje, a wręcz może chyba zaszkodzić temu kanałowi, bo liczy się, jak mówiłem, czas oglądania, zaangażowanie. Możesz też wejść na wyszukiwarkę i wpisać tam squido, wpisać tam dziennik z Minecraft, wpisać tam minecraft.pl, bo wiem, że pod takimi tagami bardzo często są moje filmy.
Nie wiem pod jeszcze jakimi tagami są moje filmy. Jeżeli chcesz się bawić w wyszukiwanie moich filmów po tagach, czyli po tej wyszukiwarce, to też bardzo serdecznie zapraszam, bo to jeszcze bardziej pomoże ustawić wyższą pozycję filmów w wyszukiwarkach, a co za tym idzie większą oglądalność tego kanału, więcej wyświetleń równa się większy czas oglądania, równa się większa popularność kanału i większa szansa na jego uratowanie. Dobra, może skończę gadać, bo słuchajcie. Chodzi o to, aby pisać jak najwięcej, no nie, co ja gadam, nie żeby pisać jak najwięcej komentarzy, tylko aby oglądać jak najwięcej filmów i dzięki temu, że obejrzysz dany film, że wejdziesz na ten film i go obejrzysz, czy to przez playlistę, czy to przez wyszukiwarkę, wpiszesz na górze w wyszukiwarce Squido i wybierzesz sobie jakiś tam film, to też będzie ok, albo jakieś inne hasło, to bardzo serdecznie polecam. No i wtedy skomentujesz pod tym filmem, żebym ja wiedział, że jesteś w konkursie, bo w konkursie biorą udział wszystkie komentarze, jakie będą od tej daty 22 września, ok? Nie wiem, czy jest 22 teraz, ale tak strzelam. Wszystkie komentarze od tego 22 września do końca lutego. Tak, lutego, bo z lutym się wiąże taki ważny dla mnie okres nauki i tak dalej i nie mogę wcześniej się skupić na tym, żeby to wszystko policzyć, żeby policzyć, ile jest w sumie komentarzy, ile jest zaangażowania spośród wszystkich widzów i żeby to zrobić dopiero z końcem lutego będę miał więcej luzu, więc to zrobię. I teraz nagrody. Uwaga, jakie będą nagrody? Jest to przede wszystkim, słuchajcie, nagrywanie ze mną odcinków, granie ze mną na serwerach, granie ze mną na waszych światach. Możecie mnie zaprosić, pograć prywatnie, pograć na odcinku, pograć na live'ie. Zresztą na live'ach tak też czasami gram z widzami, ale to specjalnie będę grać z tobą, zwycięzcą. Promowanie twojego kanału, jeżeli masz cokolwiek, jeżeli chcesz, nawet Instagrama mogę promować. Co jeszcze? Spotykamy się na pizzy, którą ja kupuję, bo ty jako zwycięzca nie będziesz kupować ze swojej kasy pizzy. To jest po prostu moje.
Mój prezent dla ciebie jako zwycięzcy, albo nie wiem, kebab, co tam wolisz. Po prostu, jeżeli jesteś zwycięzcą, to co sobie życzysz. Jeżeli akurat się spotkamy, to jeżeli się spotkamy, to stawiam ci pizzę, stawiam ci wszystko, co tam chcesz, napoje. Dlatego warto jest wziąć udział. Przede wszystkim no, jest ważne to, że możesz ze mną pogadać, możesz ze mną pograć, możesz ze mną nagrać odcinek, który będzie umieszczony na tym kanale. Na tym kanale i będzie on na stałe tutaj, jeżeli chcesz, bo to jest wszystko, jeżeli chcesz, żadnej z tych rzeczy nie musisz robić. Może być tak, że jesteś widzem, który chce po prostu uratować ten kanał i zrobisz to jakby z przyjemnością, a nie po to, żeby zdobyć nagrodę. Ale ja mówię, nagrody są. Jeżeli będzie duże zaangażowanie, to będą też lepsze nagrody i będę o tym informować. Jak na razie to myślę, że to są spoko nagrody dla osób, które są po prostu moimi fanami. Będziemy mogli się właśnie spotkać, zbić pionę, pogadać, a poza tym ja ci kupuję pizzę, kolę, fantę i wszystkie inne smakołyki. Zapraszam po prostu na to. I przede wszystkim dziękuję Wam. Dziękuję Wam za to, bo mam nadzieję, że w tą akcję zaangażuje się kilkadziesiąt osób, albo chociaż kilkanaście takich, które się bardzo mocno zaangażują, bo wtedy będziemy mogli uratować ten kanał. Nie ma oglądalności, kanału nie uda się uratować. Jest oglądalność, kanał uda się uratować. Więc komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie. W playlistach polecam playlisty Dziennik z Minecraft, sezon drugi, sezon pierwszy, sezon trzeci, który teraz właśnie będzie codziennie, od poniedziałku do piątku. Polecam też Wakacje z Minecraft, Skylands polecam. Kiedyś taka seria, jakie nagrywałem jeszcze, wakacyjny Minecraft kiedyś taki nagrywałem. Industrial Craft kiedyś nagrywałem, Minecraft Skyblock, Sky Islands przecież pamiętne, ale też poradniki polecam. Seria nowa Minecraft Początki, łapkujcie ją, oglądajcie, żeby była wysoko, bo jest to dla mnie ważna seria, w której dzielę się swoim doświadczeniem. <laughs> No i pozdrawiam Was. Na razie, pa i cześć.